Cześć, tutaj Marcin, witam w kolejnym odcinku z Football Manager 2022. Oczywiście na początku lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, komentujcie w komentarzach, jeśli macie jakąś fajną taktykę czy coś tam. I lecimy. Znowu mi się spieprzyło <laughs> jakoś to nagrywanie mi się spieprzyło. No ale w ostatnim meczu kolejki wygrywamy z Burnley. Adam Hložek znowu strzela bramkę, tak jak widzicie 5 bramek w ostatnich trzech meczach. No fajny był mecz, fajny. Przewagę mieliśmy, wygraliśmy z Burnley, czym zapewniliśmy Burnley po prostu spadek z ligi. Co jeszcze? Skrzynka, może podsumowanie tego sezonu, takie szybkie jakieś, gdzie to było? Gdzieś to było. Tu Hayden chce rozmawiać o przyszłości. Czas relaksu oczywiście, wszyscy na wakacje, wynocha. I co? No nie mogę tego znaleźć teraz. Premia dla drużyny oczywiście. Dostaniemy jakieś tam 34 prawie bańki na następne rozgrywki. Burnley spada z rozgrywek. Co jeszcze? Reżimy treningowe to już tam nie ma na razie, bo <laughs> wiadomo, wakacje, podsumowanie sezonu. I lecimy z podsumowaniem sezonu. Nowi zawodnicy. Jules Koundé, nasz najlepszy transfer, średnia ocen 7,19, Emiliano Martinez na drugim miejscu, Lodi na trzecim, na czwartym Hložek, Joe Willock na miejscu piątym. No i niestety bardzo, bardzo słaba postawa. No tych to nawet nie liczę, ale Kalulu no, fatalnie grał. Santiago Munoz wypożyczony ze Santos Laguna, no to piłkarz z tego gola, z tego <laughs> filmu chyba. Bentancur też za bardzo nie błyszczał. Barbosa także, to co wam mówiłem. Callum Chambers i Bissouma także. Pavard dobrze dosyć zagrał jak na przyjście i nieznanie języka nawet. Dobra, lecimy dalej. W tabeli, jak widzicie, szóste miejsce Newcastle. Tottenham nam chyba zremisował. No, mieliśmy parę wpadek z jakimiś tam właśnie tymi drużynami. Może by to było lepiej, może jakoś tam byśmy się gdzieś zakwalifikowali. Na przykład z Leeds przegraliśmy, kiedy wygrywaliśmy. Z Brentford. No West Ham to tutaj nas rozwalił. Co jeszcze? Z Norwich przegraliśmy, kiedy mieli tylko jeden strzał na bramkę. Z Leeds tutaj znowu przegraliśmy.
Z Watford remis 2-2 tylko, z Aston Villą 1-1. Przegrywamy łatwo z Leicester, a więc no tych punkcików mogłoby być więcej, ale nie ma co już teraz narzekać, bo po prostu no już się skończyło. Tutaj w Pucharze Anglii no cienko, cienko zagraliśmy, <laughs> mieliśmy o wiele lepiej zagrać, dlatego nota 2 z plusem. I w Pucharze Ligi Angielskiej no spotkaliśmy Liverpool, który wyeliminowaliśmy, aczkolwiek nagrał w rezerwowym składzie, i z Arsenalem przegrywamy 4-1 w następnej rundzie. Pamiętne chwile, wygrana 4-0 z Tottenhamem, <laughs> to kiedy Højbjerg został usunięty w pierwszej minucie z boiska. Pamiętny mecz z Manchesterem City 2-0 na wyjeździe po bramkach Willocka i Calluma Wilsona i bramka sezonu, no Seana Longstaffa, no ale nie ma wideo, a więc no nie można tego zobaczyć. Pewnie będzie, ale no na razie nie ma. Najwięcej sprzedanych koszulek Bentancur, dziwne, Bissouma, Saint-Maximin, Wilson, Gabi. Umowy sponsorskie poszły w górę, wiadomo, przejęli nas szejkowie, a więc no, jak ustawiałem zespół, 4-3-3 graliśmy Gegenpressem, który no tak, no może troszkę jest tam znerfiony, ale dalej, dalej bardzo dobrze działa. Nie we wszystkich meczach, ale dosyć, dosyć dobrze mi działa. W tym sezonie będę próbował no jakiejś nowej taktyki, jakiejś z tych nowych, z tym bocznym wysuniętym obrońcą może, no zobaczymy, jak to będzie, bo no na razie o tym, o Newcastle. Nagrody klubowe Jules Koundé króluje tutaj w tych no, nagrodach, powiedzmy. Piłkarz sezonu, młody piłkarz sezonu, transfer sezonu, bramka sezonu, to już wiadomo, Sean Longstaff, najlepszy strzelec Barbosa, no tylko 9 bramek, spodziewałem się o wiele więcej. Najwięcej asyst Renan Lodi, no najwięcej nagród dla piłkarza meczu Callum Wilson, Jules Koundé, średnia ocena najwyższa i najwięcej celnych podań na 90 minut Jules Koundé. Do tego jeszcze rekordziści, no to tutaj rekordziści, no to dobra, 13 czystych kont Emiliano Martineza, no tak jak mówiłem, tylko 9 bramek w tym sezonie, no to bardzo słabo, bardzo słabo to jest. Powinien mieć co najmniej No, dwucyfrówka powinna być co najmniej z tymi bramkami. Dobra, etos klubowy, wykorzystuj do maksimum stałe fragmenty gry. No, coś tam się zmieniło. Graj futbol oparty o intensywny pressing, no to tym gegenpressem, ale możemy też na stałe fragmenty się nastawić troszkę. A więc trzeba by było tam w taktyce, w tych stałych fragmentach gry troszkę tam pomotać się. Bezterminowe, zwiększyć reputację klubu. Mamy teraz chyba 3,5 gwiazdki, z tego co pamiętam. Nie przekraczać budżetu płacowego, no to tam każdy zespół chyba ma. Co najmniej czteroletnie kontrakty dla zawodników pierwszego zespołu. Koniec przyszłego sezonu. Premier League, górna połowa tabeli, no to chyba da się zrobić. I Conference League, osiągnij fazę finał. No, oczekiwany co najmniej finał, no nie wiem co jest jeszcze wyżej, no chyba wygrać tylko ten finał. No zobaczymy jak to będzie. Oczekiwany to jest oczekiwane to, co oni chcą, czyli no zwiększyć reputację klubu, ukończenie rozbudowy obiektów młodzieżowych, ja bez kontraktu. No zobaczymy jak to będzie. Co o naszej drużynie więcej. Złota rękawica, Ramsdale zdobywa nagrodę, bramkarz Arsenalu, Alisson na drugim miejscu, Ederson na trzecim miejscu. W składzie no kilka klubów się interesuje naszymi zawodnikami, takimi jak Joe Willock, Gabriel Barbosa niby, że też, ale no dałem mu obietnicę, że go nie sprzeda, no zatrzymamy sobie go. Jakoś tam mu chyba nie płacimy za dużo, aż sobie zobaczę. No trochę dużo, ale to i tak nie jest jakaś tam suma wielka. Oczywiście odchodzi z klubu Karl Darlow, do tego Miguel Almiron. No interesują się im drużyny, ale to już się interesują cały sezon. Callum Wilson zaczął interesować się im też drużyny. Do tego Joelinton odchodzi, niech idzie w cholerę. Matrici interesują się nim West Brom i FC Nantes. Do tego Sean Longstaff też zainteresowanie Celticu. Ryan Fraser też już cały sezon interesują się nim, nikt go <laughs> jeszcze nie kupił i sprzedany do Amiens zawodnik Rodrigo Wilca. A więc takie rzeczy. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Najlepszy napastnik, no to tak jak widzieliście, no mało tych bramek, Hložek 8, Joe Willock 8, Callum Wilson 8, z czego no nie grał bardzo długo, bo właśnie ta czteromiesięczna kontuzja przeszkodziła mu troszkę w tym.
No troszkę bardzo. Renan Lodi, nasz najlepszy asystent, Alan Saint-Maximin na drugim miejscu 9 asyst, Gabriel Barbosa no 5 asyst, no to też no nie jest dobrze, nie jest dobrze. Będziemy raczej szukać właśnie, no tak jak wam mówię, musimy zatrudnić następnego środkowego obrońcę. Może zostanie się wtedy Lascelles. No wtedy byśmy mieli Lascellesa i Ciarana Clarka na środku obrony, do tego jeszcze Callum Chambers może grać na środku obrony. I jakoś to może będzie, jeśli będziemy chcieli grać tymi trzema obrońcami z tyłu. Jeśli nie, no będziemy musieli chyba wzmocnić prawą stronę obrony, bo Callum Chambers no słaby jest słaby. Jeśli odejdzie Matrici, też będziemy musieli zatrudnić następnego lewego obrońcę jakiegoś, no na zmiany bardziej, nie tam jakiegoś, bo i tak Renan Lodi będzie naszym pierwszym obrońcą w pomocy. No jeszcze jeden pomocnik by się jakiś przydał, bo nie wiadomo, jak to będzie z Shelveyem, Bentancur, Bissouma i Willock. No raczej postaram się ich zostawić, bo to będzie nasza jakaś tam siła w tym środku pomocy. Almiron chcę, żeby odszedł, Saint-Maximin raczej będzie grał w ataku, bo jeśli będziemy grać tym 3-5-2, no to nie będzie miejsca na skrzydle, no ale jeśli będziemy grali gegenpressem, no to będzie miejsce na skrzydle i będzie wtedy Saint-Maximin grał na lewej i Barbosa na prawej. W ataku wtedy Callum Wilson, jeśli nie odejdzie. Jeśli odejdzie, no to spróbujemy, może Hložek będzie grał wtedy w ataku. No zobaczymy. Chciałbym grać dwoma napastnikami, dlatego taka taktyka. Sobie chyba już nawet ją gdzieś tam sklepałem. O, właśnie taka. 5-3-2 z dwoma bocznymi wysuniętymi obrońcami. Do tego nie wiem, dlaczego tutaj jest to. Będzie raczej to. O, właśnie takie coś. Boczny wysunięty, boczny środkowy obrońca na obronie albo na wsparciu. Do tego środkowy obrońca albo tradycyjny środkowy obrońca to będzie i jeden obrońca grający piłką, ale to też się zobaczy, jak to tam będzie szło. W pomocy oczywiście to, co mówiłem, Bissouma, Willock i do tego Bentancur. Właśnie taka będzie to pomoc i w ataku będzie wtedy Gabriel Barbosa jako kompletny napastnik, może nie, ale jako, no też może grać, ale jakoś on, z tego co pamiętam, no właśnie, nie jest za duży. Nie jest za duży, siłę jakąś tam ma, ale też jakoś statystyki też mu spadają. No zobaczymy. Napastnika raczej też będę chciał kupić jakiegoś, no bo z tymi co mamy, no tych bramek nie strzelamy dużo. Może się nauczy, no w ogóle się nauczył języka Barbosa? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy.
Czy on gada po angielsku? Gdzieś to było, tylko że już nie pamiętam gdzie. No gdzieś to tam jest. Co jeszcze? Co jeszcze chciałem powiedzieć? Stan finansów na kolejny sezon mamy 116 milionów minimum, czyli troszkę tego jest. Jeśli sprzedamy jakichś zawodników, no to odejdą ci zawodnicy, którzy no będziemy musieli sprzedać też po prostu kilku zawodników, bo na następny budżet płac na następny sezon mamy 7 milionów 290 tysięcy. Nawet no sobie zrobimy budżet transferowy, budżet płacowy 9 do 9 milionów teraz możemy go podnieść. No zobaczymy, jak to będzie w następnym sezonie. 135, no 136 milionów na koncie prawie klubu, czyli troszkę jest, może coś tam wygramy. Znowu jesteśmy, stan finansowego fair play na zielono mamy, czyli będziemy mogli grać w pucharach. Nie będzie chyba z tym żadnego problemu. Teraz co do tego save'u. W następnym sezonie nie będzie już tylu, no tylu. Nie było dużo, ale no parę było. Nie będzie tyle odcinków z Newcastle, po prostu chcę na przykład zobaczyć polską ligę i jakąś drużynę, no raczej z pierwszej ligi, tak żeby zobaczyć, czy jeśli będziemy wygrywać w pucharach, to ta liga jeśli awansuje, no to czy będzie po prostu awans tej ligi, jacyś tam lepsi zawodnicy będą wyskakiwać nam, no zobaczymy. Właśnie dlatego chcę spróbować i w Newcastle skupię się po prostu na tym, żeby no puchary pokazać, znaczy europejskie puchary, jakiś tam tylko meczyk z jakąś tam lepszą może drużyną i też nie dużo ich, jeden tam, może dwa czy trzy no, do połowy sezonu. I tak to właśnie sobie zaplanowałem, bo no pewno jest tych lig nawet ta fajna, no nie jest fajna, <laughs> ale no pewnie będzie ciężka łotewska liga, która pierwszy raz jest w Football Manager. Też fajnie by było zagrać i zobaczyć, co tam możemy w tej lidze po prostu osiągnąć tymi drużynami. No jest tylko pierwsza liga, więc no lubię, jak są drugie ligi, no nawet trzecie. Szkoda właśnie też, że nie ma polskiej trzeciej ligi, bo też by się chciało pograć kimś tam słabszym i awansować do tej ekstraklasy naszej, no słabej, bo słabej, ale no, fajnie się gra, kiedy można awansować. No, i tyle. Dobra, lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!